Olej z wiesiołka to prawdziwy kojący balsam dla naszej skóry. Co ciekawe, to często właśnie nasza skóra manifestuje jako pierwsza potencjalny niedobór kwasu gamma-linolenowego w naszym organizmie w postaci np. atopowego zapalenia skóry, suchości skóry, zaczerwienienia, zmian trądzikowych, a nawet wcześniejszego pojawienia się zmarszczek. Wszystkie te objawy mogą świadczyć o zaburzeniu przekształcania kwasu linolowego do kwasu gamma-linolenowego i w konsekwencji o jego niedoborze w naszym ciele. Natomiast regularne spożycie olejów bogatych w kwas gamma-linolenowy, na przykład oczywiście oleju z wiesiołka, ale także pamiętajmy na przykład oleju z nasion ogórecznika, wpływa, no jak nie trudno wywnioskować, na wzrost poziomu tego kwasu w naszym osoczu, a kolejno wyrównanie jego poziomu i w efekcie to prowadzi do wzmocnienia naturalnej bariery naskórka.